Sobota rano, rodzina śpi, a ja tup, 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 zrobić pudełeczko. A jak się postaram, to przed obiadem wszystko będzie gotowe. Pracy niewiele, po prostu pudełeczko i ładny papier ryżowy. Pudełeczko tekturowe Stamperii, bardzo dobra jakość. Do kompletu papier ryżowy Stamperii. Mam nadzieję, że Wam także się spodoba. Ale nawet tutaj nie ma miękkiej gry. Najpierw wszystko trzeba pomalować na biało. Oczywiście farba akrylowa, jeden raz, a porządnie. Średnica pudełka praktycznie idealnie pasuje do okrągłego obrazka. Wystarczy wyciąć i nakleić. Wzorek ładny sam w sobie, więc po naklejeniu można by zostawić pudełeczko w świętym spokoju. Ale samo przyklejanie nie daje radości, radość daje kombinowanie. Papier ryżowy wiele wybacza, więc można go przyklejać, odklejać. Znakomity dla początkujących bądź do pracy z dzieckiem. Jak widzicie, kółeczka nie wycięłam dokładnie. Za chwilę obszlifuję je papierem ściernym. Ale góra schnie, a ja ozdobię dół szablonem. Takie cuda warto przytwierdzać na klej tymczasowy. Czyli psikamy, chwileczkę suszymy, a za chwilę szablon będzie się trzymał wszystkiego. Taki popsikany szablon będzie się jeszcze kleił przez wiele tygodni. Jak komuś to przeszkadza, klej można zmyć gorącą wodą. Dzisiaj tapuję zwykłą myjką do naczyń. Nie musi być idealnie, więc myjka jest w sam raz. Zdejmuję szablon, suszę suszarką i za chwilę kontynuuję wzór. W międzyczasie nie myję szablonu, po prostu szkoda czasu. Jak widzicie, wzór to nie są idealne kwadraty, więc nawet jeżeli dobrze się nie wstrzelicie w kontynuację, i tak będzie wyglądało ok. Niestety zapędziłam się z szablonem za daleko. Muszę podmalować dół białą farbą. Wieczko wyschło, możemy pozbyć się nadmiaru papieru. Teraz mogę już ozdobić ozdobnym paskiem wieczko i dół pudełka. Gdy klej dokładnie wyschnie, zabezpieczam całe pudełko bezbarwnym lakierem akrylowym. W tym wypadku użyłam lakieru matowego. A teraz to, co bardzo lubię, czyli małe wisienki na torciku. Po pierwsze, perełki w płynie. To po prostu w szufladzie trzeba mieć. Prosta, elegancka i bardzo efektowna ozdoba. A aplikacja bajecznie prosta, po prostu wyciskam i zostawiam do wyschnięcia. Perełki aplikuję tylko do wysokości wieczka. Jeżeli dam je powyżej, pudełeczko się po prostu nie zamknie. A to pasta koralikowa, a według mnie lodowa, bo potem wygląda jak zamarznięty lód.
Także aplikujemy i pozostawiamy do wyschnięcia. Na mokro wygląda nieestetycznie, jak flegma z nosa. Chyba nie przesadzam, zobaczcie sami. A po wyschnięciu daje efekt nierównego lodu. Dopiero się uczę tego preparatu, chyba należy go dawać cieniej. Pudełeczko gotowe, a w środku jeszcze taka mała niespodzianka. Pięknie rozpoczęta sobota, a moja rodzina zamiast obiadu dostanie kolejne pudełeczko. Ale to nie pierwsza taka sobota, są przyzwyczajeni. Dziękuję za uwagę i zapraszam na inspirello kropka p l.